Dzień dobry. Jak podzielić majątek? I czy dzielić majątek przed rozwodem? Szanowni Państwo, wszystko, co zrobicie przed rozwodem, musi być omówione z profesjonalnym pełnomocnikiem, aby Państwu doradził, jakie niesie to za sobą skutki. Podam przykład. Motywacją do nagrania tego filmiku był mail od klienta, jeszcze nie jest moim klientem, ale najprawdopodobniej będzie moim klientem, który napisał: Pani mecenas, proszę o pomoc, gdyż przepisałem cały majątek na żonę, gdyż obiecała, że rozwód będzie bez orzekania o winie oraz nie będę płacił alimentów na rzecz dzieci. Taki był warunek podziału majątku. Szanowni Państwo, najgorszy pomysł, ponieważ nigdzie nie zostało to zapisane. Co prawda jest dowód w postaci wiadomości SMS, jednakże to, że zrobiliście ten podział majątku w taki sposób, że przekazaliście wszystko żonie, nie wpływa na to, czy dostaniecie alimenty, czy rozwód będzie z orzekaniem, czy bez. Ponieważ jeżeli nie ma konkretnego zapisu, czyli jakiejś kary, to żona ma, czy też mąż, prawo do tego, żeby dochodzić winy, jeżeli są takie podstawy. A tutaj były podstawy, gdyż mój klient <clears throat> zdradził małżonkę i na to były dowody w postaci sprawozdania detektywa, stąd też sytuacja była dosyć jasna i klarowna. Dlatego też po tym, jak tylko podzielił majątek i przepisał wszystkie nieruchomości na żonę, dostał pozew z orzekaniem o winie i bardzo wysokie alimenty, gdyż jego możliwości zarobkowe są duże i zarabia bardzo dobrze. Stąd też myślał, że jeżeli przepisze majątek, to faktycznie ich małżeństwo zostanie rozwiązane na jednej rozprawie i takich alimentów nie będzie miał. Jednakże były to tylko deklaracje bez pokrycia, nigdzie nie zostały w sposób odpowiedni, żeby weszły w życie zapisane i nikt nie może zrzec się alimentów. A zatem matka małoletnich dzieci nie ma prawa do tego, żeby zrzekła się alimentów. Stąd też z uwagi na to, że klient nie konsultował tego wcześniej, dopiero gdy dostał pozew z orzeczeniem o jego winie, zorientował się, że tak nie miało to wyglądać. Stąd też zaczął szukać pomocy. Nie polecam Państwu działać na własną rękę, gdyż można popełnić bardzo dużo proceduralnych błędów. I Szanowni Państwo, polecam Państwu też w tym okresie nie ufać. Nie ufać, bo gdybyście mieli te zaufanie, to pewnie byście się nie rozwodzili. Ludzie w Konflikcie okołorozwodowym popełniają różne błędy i proszę zachować bardzo dużo ostrożności i przed każdą czynnością procesową, jaką dokonacie, skonsultować to z profesjonalnym pełnomocnikiem, czyli z adwokatem lub z radcą prawnym, który uświadomi Państwa, jakie niesie to za sobą skutki procesowe. Stąd też, zanim podejmiecie taką decyzję, najpierw polecam Państwu konsultację, żeby wiedzieć, co robić. Pozdrawiam.